Kolejni nietuzinkowie goście z nami, którzy zdecydowali się połączyć swoje siły. Filipek, Nullo, cześć.
Witam serdecznie.
Siemanko, siemanko.
No dobra, no to przejdźmy do rzeczy. E, Antywiral, album ma coś manifestować, nazwa troszkę tak na to, na to wskazuje. Mi się, e, przyznam szczerze, zdarzyło już pójść roz-, rozkminą troszkę głębiej, że ma być to manifest właśnie.
No to jestem, jestem ciekawy twojej rozkminy.
No antywiral, czyli...
Bo trochę zostawiamy to słuchaczom.
Okej, to ja nie będę zdradzać, żeby nie sugerować może nikomu.
Ale już jest tak blisko, już jest tak blisko premiery płyty, że jestem naprawdę ciekaw twojej opinii.
No dobra, no to... No to moja opinia antywiral, czyli manifestowanie z tym wszystkim, co teraz jest jakby robione na produkcję, co ma em, sprawdzone algorytmy sprzedaży i to ma być coś świeżego, coś trochę z tego wybijającego się, czy mam rację?
Znaczy, manifestowanie to może złe słowo, po prostu zrobiliśmy płytę tak, jak się kiedyś robiło płytę w opozycji do tego, jak się dzisiaj robi płytę. Tak bym to
Okej.
Na pewno, na pewno postawiliśmy mocno na emsing i na wyrazistość tekstów, na technikę. E, chcieliśmy stworzyć po prostu do pracy, w krótkim czasie tak naprawdę, nie ukrywając. E, chcieliśmy stworzyć dobry album i nie chcę tak mówić, ale chyba jest dobry.
To nie możemy się doczekać, kiedy premiera?
trzynastego maja.
trzynastego maja, czyli, czyli już niedługo. A teraz inne pytanie. No jesteście z różnych pokoleń. E, jak wy się w ogóle skumaliście? Jak doszło do tego, że prace pow-, e, nad wspólnym albumem, na w sumie, który pewnie już jest prawie gotowy, doszły do skutku?
E, Matej nas poznał e, za sobą, ponieważ zaprosił nas kiedyś na cypher, na którym był jeszcze gospel. Tam był cypher też Tymka z Biszem i z V N M-em i jakby zgadaliśmy się z Nulem, bo jesteśmy z jednego miasta, żeby razem jechać. No i tak pod nitce do kłębka, potem zrobiliśmy numer, a potem całą płytę. Oczywiście w przeciągu dwóch lat. I ma to głębszą historię, ale tak jakbym ci miał w skrócie powiedzieć.
W skrócie, to mamy. A słuchaj, czy ty wcze-
A jeszcze, a jeszcze głębsza historia jest taka, że y, kiedyś y, w dwa tysiące
Moja walka z Bapką była na kanale Trzeciego Wymiaru.
Tak, my byliśmy głównym, jako Labirynt byliśmy głównym sponsorem w bitwie freestyle'owej o Zdolny Śląsk.
Aha!
I ja ostatnio nawet na dysku twardym znalazłem tą walkę Filipka z babką. Filipek taki naprawdę Filipek. <laughs> No i tak mówiąc szczerze, jest to fajne, że czas dał nam się poznać troszeczkę. Ja w ogóle lubię współpracować z ludźmi, jak się już trochę poznam człowieka. Znamy swoje przekminy i, i, i wiemy, na co nas stać, tak? Że jest to po prostu odpowiedzialny projekt, bo cztery miesiące nagraliśmy jedenaście numerów dopracowanych, nakręciliśmy klipy. No po prostu jak lokomotywa lecimy, nie? Wiesz, to jest takie fajne, na przykład takie powiem, takie z backstage'u naszego, że często jest tak, że ja, się, ja często piszę teksty w aucie, nie?
E, I, i jest godzina dwudziesta czwarta, ja już nie mam siły jakby, a wtedy Filip do mnie wysyła na przykład, słuchaj, ja tu nagrałem kamerką swoją zwrotkę, już skończyłem. I ja wiesz, nagle oczy, wiesz, na pięć złotych i mówię, no nie, młodziak nie będzie mnie gonił, nie? Siedzę jeszcze dwie godziny i dzisiaj też kończę tą zwrotkę, nie?
To już wiem, dlaczego miała być to epka, ale jest to long play. Jakby nie, nie było opcji, żeby ten materiał i wasz wspólny przelot zamknąć w epce chyba, nie?
Znaczy przede wszystkim też wybuchła jakby sytuacja na Ukrainie, która też wzbudziła parę refleksji u nas, no i jednocześnie sprawiła, że promocja antywiralu to złe słowo, ale po prostu jakby źle czulibyśmy się z, nie wiem, z dodawaniem tego gdziekolwiek, gdy były ważniejsze sytuacje na świecie. No i jak już przesunęliśmy datę premiery, to uznaliśmy, że jak mamy tyle czasu, to warto coś więcej dla słuchacza zrobić, skoro będzie czekał. Jakby wyjść dla niego z prezentem. No i tym dodatkowym prezentem są trzy dodatkowe numery.
Po drugie, to już troszeczkę nie spełniało warunków e, takiej prawdziwej epki, bo już na tej naszej epce było osiem numerów. A epka to jest tak do sześciu numerów, do trzydziestu minut, nie? No i tu już jakby złamaliśmy, chcieliśmy to jeszcze podciągnąć pod tą epkę. No i wyszło jedenaście w sumie, no to już jest long play, tak?
No to czekamy, słuchajcie, maj, połowa maja, rzeczy od Nullo, rzeczy od, od Filipka i zresztą dzisiaj panów usłyszymy na scenie razem z Kamilem Bednarkiem.
Tak.
I jeszcze muszę zadać to pytanie, jak doszło do tej współpracy i do tego, że będziecie wspólnie grać?
Wiesz co, naturalnie bardzo, bardzo. My już mieliśmy jako Trzeci Wymiar numer z Bednarkiem w dwa tysiące piętnastym roku. No i tak po prostu stwierdziliśmy, że a odezwiemy się do jakiegoś śpiewającego dobrze kolesia, bo ja chciałem zrobić refren, ale Filip mówi, no, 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 spróbuj, spróbujmy zrobić to z kimś innym.
Nie, nie, nie.
No ja mówię, no dobra, przeglądam.
Bo ja to zrobię, a tego byś nie chciał. <laughs>
<laughs> Przeglądam telefon, mówię, jest numer do Kamila, dzwonię, byliśmy kiedyś w dobrym kontakcie. No i się udało i Kamil naprawdę...
Kamil mega zajawkowicz, naprawdę nie poznałem, czasami trzeba na kogoś czekać przez trzy cztery miesiące, a Kamil to dograł w pięć dni.
To się szanuje.
Tak, Kamil zrobił to, stanął na wysokości zadania, daliśmy mu y, praktycznie y, zadanie nie do wykonania, bo y, zadzwoniłem do niego chyba w niedzielę, a w przyszłą niedzielę kręciliśmy już teledysk. Więc on jecha, jechał, jechał jeszcze kręcić do Lublina teledysk, yy, był przemęczony ogólnie, i, ale mówi, stary, muszę, muszę dać radę, dam radę, już nagrałem, już czy może być coś takiego, a trochę mnie nakieruj, dobra, dobra, bum, wszedł do studia, jest, nie? Naprawdę pełen, pełen, pełen profesjonalizm.
Wielki szacunek dla Kamila Bednarka.
Wiecie, jak to mówią, że jakby taka obsuwa występuje głównie w hip-hopie, jakby inne, inne segmenty muzy są w stanie się bardziej spiąć i zmobilizować, ale my nie o tym. Ja wam bardzo dziękuję, już wam już nie trzymam za, za słowa. Słuchajcie, antywiral, czekajcie, bo to nietuzinkowe połączenie.
Pozdrawiamy.
Wielka piona dla was.
Yeah.
Dzięki.
Rap News. Rap News.